Cześć moi kochani, ja nazywam się Marlena Sztamborska, a ten kanał jest o rysowaniu i o malowaniu oraz o takiej szeroko pojętej sztuce. E, dzisiejszy filmik będzie dotyczył cienia rzuconego, ale cienia, który będzie rzucony na pionową ścianę i będzie też częściowo na poziomej płaszczyźnie. Także serdecznie Was zapraszam do oglądania i jeszcze Was odsyłam do wpisu na bloga. Na dole macie link, bo jest bardzo ciekawy ten wpis. I nawiązuję też do tego filmiku, gdzie pokazywałam Wam, gdzie przedstawiałam dziesięć przemyśleń moich o tym, że warto uczyć się różnych zasad w rysunku oraz praw perspektywy. Także zapraszam Was do oglądania, a my już zaczynamy. Ok, to zacznę od pokazania tego, w jaki sposób kształtuje się cień rzucony na pionowej płaszczyźnie na podstawie właśnie patyka. Ja tutaj już narysowałam właśnie reprezentację takiego patyka jako taki właśnie krótki odcinek pionowy. I teraz będziemy potrzebować do tego jeszcze właśnie tej naszej pionowej jakiejś ściany. Wystarczy, że sobie wykreślimy jakąś właśnie krawędź tutaj dolną, która będzie się nam tworzyć między podłożem a tą ścianą pionową. To może być jakiś tam, jakaś linia taka do zbiegu, powiedzmy na przykład taka. I możemy sobie tutaj takie linie pionowe narysować, które miałyby właśnie pokazywać, że ta ściana ma jakieś skończone granice. Chociaż tutaj może ją mniejszą zrobię, bo jeszcze po prawej stronie będzie drugi rysunek, gdzie będę pokazywać, jak bryła cała, taki prosty sześcian, jak będzie on rzucać cień na, na ścianę. Także tutaj wystarczy coś takiego. I co my tutaj potrzebujemy? Tutaj widzimy, że na dole nam stoi, będzie, będzie nam stać ten patyk. I teraz, wiedząc to, że potrzebujemy tutaj kąta padania promieni słonecznych, ale też naszego kierunku cienia, to najpierw wykreślamy sobie jego kierunek. I wygląda to w ten sposób, że no, rysujemy sobie jakiś właśnie tutaj, który będzie podążał w stronę tej ściany. Wiadomo, od podstawy naszego patyka, wiadomo, no bo tutaj właśnie już Was Już Was odesłałam właśnie do tego mojego filmiku, gdzie pokazuję, w jaki sposób właśnie rysować kąt i kierunek cienia. I, i teraz tak, mamy sytuację, że napotyka nam ten kierunek na tutaj ten y, róg tak naprawdę styku podłogi i ściany. I co my teraz musimy zrobić? Narysować sobie pionową linię, bo ten cień właśnie nasz będzie tutaj przez to, że, że mamy pionową ścianę, on potem na pionowej ścianie właśnie się zakrzywia i tutaj ten kierunek dalej jest pionowy. No ale nie wiemy, jak bardzo skończony jest ten cień. Potrzebujemy sobie nadać kąt padania promieni ze źródła światła, więc tutaj wiemy, że z górnego wierzchołka określamy sobie ten kąt padania promieni słonecznych i narysujmy sobie przykładowo jakiś taki dość płaski kąt i on mniej więcej właśnie tutaj tak wygląda. Gdyby to była sytuacja, gdzie nie mamy tej ściany, to tutaj wystarczyłoby przedłużyć sobie tą linię, tą linię i tutaj miejsce przecięcia się, to cała ta, cała ta kreska byłaby zacieniowana i to byłby nasz cień rzucony. Natomiast w, tym, w tej sytuacji patrzymy na to, gdzie właśnie ten kąt padania promieni tutaj nam się przecina z tą pionową linią. Zobaczcie, to był nasz kierunek cienia i on się faktycznie z, tutaj z, przeciął z tym kątem padania promieni, ale tutaj właśnie musiał najpierw pokonać tą drogę, gdzie tutaj wspiął się po pionowej płaszczyźnie. Dlatego tutaj sobie poprawiamy ten kierunek tutaj pod tym kątem i tutaj pionową linią. Może on być troszkę ciemniejszy od tego patyka naszego. Ok, to teraz sobie pod, tutaj na tej stronie narysujemy podobną sytuację, tylko że będzie to sześcian. I tutaj też Was odsyłam jeszcze do drugiego filmiku, gdzie właśnie pokazuję, jak krok po kroku narysować sześcian. I tam właśnie dowiecie się, w jaki sposób na walcu go wykonstruować. Ja tutaj będę go z ręki rysować, bo już znam mniej więcej, no mniej więcej, nawet więcej bym powiedziała, w jaki sposób te linie do zbiegu muszą być wyznaczone. Dlatego ja tutaj już z ręki będę tak zwanie rysować ten sześcian.
Yeah, I just wanna be the greatest. Everybody knows my name, shit. I'ma have this whole fucking game list, spitting with insane wit. And I'm gonna be famous. Ain't nobody able to delay this. Coming up, I had a vision to make it. Never wanted to be nothing, always wanted to play shit. Sit in class, always wondering why I learn the same shit. How the hell am I different if we all know the same shit? I ain't never let them doubt me, it's about me. Keep my head down, let my mouth speak. They surround me, they all about the clout, see where the crowd be. Every time I speak loudly, they more about me. Man, you know I got a bounty on these lousy ass haters Surround me.
No dobrze, i tak jak w tej sytuacji, tak i tutaj będziemy sobie rysować taką reprezentację naszego, naszej ściany pionowej. No i tutaj podobnie tak jak tutaj, najpierw musimy sobie wyznaczyć kierunek, w jakim będzie ta ściana sobie iść.
Still they doubt me, they don't know nothing about me. Still their mouths breathe, I'ma change that soon, better watch out now, see?
Ok, i tutaj będzie podobna sytuacja jak w przypadku tego filmiku, do którego Was odesłałam, o cieniu rzuconym, ponieważ e, nasz każdy ten pionowy, e, no to znaczy ten patyk będziemy traktować, będziemy wyjmować go stąd i traktować go tak samo tutaj w przypadku tych czterech naszych pionowych krawędzi sześcianu. E, więc e, co w związku z tym? Ano to, że tutaj właśnie tak samo robimy i tak samo będziemy z każdego pionu wyznaczać sobie właśnie kierunek, który nam będzie właśnie tutaj na tej pionowej ścianie do góry się wykręcać, skręcać jakby, tak to nazwijmy. I będziemy wtedy dopiero sobie właśnie ten kąt padania promieni słonecznych wyznaczać. Więc na każdym pionie będziemy to samo robić. Także tutaj nie przedłużając, zaczynamy.
Be the greatest. Yeah. Man, I just wanna be famous. Yeah. Yeah, I just wanna be the greatest.
Ok, i co teraz? Teraz sobie wyznaczamy kąt padania promieni słonecznych. Niech on będzie taki podobny jak tutaj, właśnie w tym, na tym naszym patyku. I sobie z każdego wierzchołka wyznaczamy właśnie ten kąt.
Man, I just wanna be famous. Yeah.
And I'm not playing any more games. Either put me on the charts or I'll put you up in flames. Better recognize art, cause I don't forget names. Should've seen me from the start, coming at you like a train. Think I'm about to fall apart.
Ok, no i dobra, zauważcie jedną rzecz, że nie wszystkie te linie będą się przecinać na tej naszej pionowej płaszczyźnie. Z tych dwóch wierzchołków widzimy, że przecięcia mamy tutaj na płaskiej powierzchni, dlatego tutaj sobie sprawdzamy te kąty i sobie zaznaczamy te punkty. Widzimy, że tutaj ta linia łącząca te dwa punkty tutaj tworzy nam właśnie tą krawędź, którą sobie tutaj przerzuciliśmy i dlatego widzicie, idzie też do tego samego punktu zbiegu. Co z tymi dwoma punktami? No tutaj sprawdzamy sobie właśnie tak samo jak tutaj na tej ścianie, gdzie mamy przecięcia. W przypadku tego wierzchołka mamy jedno przecięcie tutaj. W przypadku tego wierzchołka widzimy, że przecięcie jest tutaj. No i jeśli chodzi o o ten pion, to widzimy, że tutaj on nam się kształtuje w ten sposób, że mamy tutaj właśnie kierunek cienia, a potem pionowe wybicie się do góry, czyli tak jakby część, część tej krawędzi pionowej właśnie miała reprezentację tutaj w postaci kierunku cienia, a tutaj ten kawałek właśnie tak jak mamy tu pion, tak samo tutaj właśnie mamy taki kawałek pionu. I tutaj mm, widzimy, że ten wierzchołek łączy nam się z tym wierzchołkiem linią prostą, więc w przypadku y, tych dwóch punktów też tutaj musimy w ten sam sposób zadziałać, czyli sobie łączymy prostą linią te punkty. No ale teraz co w tej sytuacji, która tu jest? Bo tak, mamy jeden punkt, który jest na podłodze, drugi, który jest tutaj na ścianie. To tak, tutaj jest taka mała przestrzeń, ale musimy z tego wierzchołka narysować sobie linię, bo tak, mamy ten wierzchołek i zobaczcie, tutaj linia szła do zbiegu, e, tutaj też idzie linia do zbiegu. I jak mamy tą krawędź, to tutaj też musielibyśmy narysować sobie linię do zbiegu i gdybyśmy tutaj sobie, to znaczy to powinno tak naprawdę tutaj gdzieś trafić i tutaj gdyby narysować pionową linię, no to właśnie mamy tą sytuację. Tutaj też rysujemy sobie linię do tego drugiego punktu, do tego drugiego zbiegu. To jest taki malutki odcinek, to jest linia do tego zbiegu. I tutaj dopiero stąd sobie łączymy właśnie krawędź w ten sposób. Ok, no i taki, taki mamy kształt cienia. On tutaj jest taki, o, ok. No i co? Teraz zajmujemy się światłocieniem i za chwilkę do Was wracam.
Now wake up, you got some shit to do. It's six A M, I don't care, you got some shit to prove. Cause right now, you ain't got nothing that big to lose. So get your ass to work and don't you dare hit snooze. Can't stop this, I'm obnoxious, and I'm honest and novice with promise made monstrous, I'm conscious, but I'm nauseous. Think I've lost it, I've got it, spitting all this, still I'm not it, I've got this, I will not quit, man, I'm all in, balling, on a budget, man, I'm stalling, crawling, cause I'm nothing, but I'm all in, calling, I'll be something, yeah, I'ma get it now, you can leave if you don't like it. Say it out loud, you believe it, you can bite this. Keep my head down and I keep on going timeless. Make it somehow, I believe it when I write this.
Yeah, I just wanna be the greatest.
Yeah.
Yeah. Man, I just wanna be famous. Yeah. Yeah, I just wanna be the greatest. Yeah. Man, I just wanna be famous. Yeah.
No to dobrze, już mamy omówiony cień rzucony na pionową płaszczyznę. To Wam się przyda, jeżeli będziecie mieć taką sytuację, że na przykład na ściany budynku będzie jakiś cień właśnie padać, także będzie Wam o wiele łatwiej wtedy wyznaczyć ten kształt tego światłocienia. Także dzięki za oglądanie. To już kolejny, chyba szósty, tak, szósty dzień, kiedy codziennie wrzucam filmiki. Wyzwanie sobie do końca tygodnia narzucam, także zapraszam Was do oglądania. Subskrybujcie, żeby być na bieżąco, będziecie powiadamiani o tych filmikach, także za dzisiaj dziękuję i do zobaczenia jutro. Cześć!